Cześć, witam Was serdecznie na naszej nowej stronie B dwa B. Znalazło się tutaj kilka nowości, po które, które postaram się Wam pokrótce przedstawić. Przede wszystkim są nowe banery, gdzie możecie zostać przekierowani na nasz kanał na YouTubie lub do działu Co możemy dla Was zrobić, gdzie wspieramy Was również w Waszym biznesie ecommerce. Następnie są najbardziej popularne towary, baner, gdzie możecie wejść na najbardziej potrzebne dla Was informacje oraz możecie sobie również wejść na naszą drugą stronę Ewita Group, gdzie poma-, gdzie mówimy, jak możemy pomóc w Waszym biznesie ecommerce. Zmian dokonaliśmy również w dziale Nasze produkty. Możecie znaleźć tutaj aktualnie kategorie programowe, gdzie są tylko i wyłącznie towary z danej grupy. Kolejną funkcjonalnością są filtry. Na przykładzie główek jigowych pokażę Wam, że macie wszystkie główki, ale jeżeli sobie przefiltrujecie typu Jackson, zostaje Wam tylko jeden producent, następnie Slim i już jest tylko ten jeden rodzaj główek danego producenta. Oczywiście, że wejdziecie sobie w daną główkę, możecie jeszcze wybrać konkretne gramatury. Rozbudowaliśmy również dział informacje, gdzie możecie znaleźć F A Q, co możemy zrobić, a także impressum, jeżeli potrzebujecie więcej informacji na temat naszej hurtowni. Mamy nadzieję, że wprowadzone zmiany pomogą Wam znaleźć się na naszej stronie. Zapraszamy również do działu Bezpłatna wycena, gdzie pokazane są wartości, które Wam proponujemy oraz formularz kontaktowy. Wystarczy tutaj wpisać tylko dwie swoje dane i przesłać nam zapytanie. Zapraszam do naszej hurtowni.